Respiratory, wizyty u lekarza online, odwoływanie operacji, brak dostępności lekarzy. To tylko wierzchołek góry lodowej, którego nieprawidłowości dopatrzył się NIK. Sprawa ma trafić do prokuratury, a rządzący mogą za to odpowiedzieć. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o raporcie NIK w sprawie koronawirusa. Raport jest zdumiewający, ale jednak kto był mądrzejszy, to o tym wszystkim od samego początku doskonale wiedział. Zapraszam. O tych przekrętach w sprawie koronawirusa mówiłam tutaj nie raz i nie dwa. O niepotrzebnych wydatkach również, jak 80 milionów złotych na chryzantemy. Tylko dlatego, że zamknięto cmentarze. I nie wiem, chyba trzeba byłoby być ślepym na jedno oko, żeby nie widzieć, co się dzieje. I w ten sposób mieliśmy dużo nadmiarowych zgonów, bo przecież brakowało lekarzy, brakowało oddziałów szpitalnych, bo je wcześniej pozamykano. I wiecie, ta karuzela covidowa kręciła się w najlepsze. Nadal bawią mnie maseczki w lasach albo całkowite zamknięcie właśnie lasów, jakby ludzie tłumami na grzyby chodzili. Przypomnę tutaj tylko o wyborach kopertowych Sasina i innych ograniczeniach, w których nasza wolność została sobie od tak ograniczona. I o ile każdy na początku był przestraszony, co jest zrozumiałe, o tyle z czasem każdy gdzieś tam zaczynał otwierać oczy. Zakup szczepionek w nadmiarowej ilości. Przecież pamiętamy, jak Unia Europejska negocjowała ceny szczepionek, negocjowała ceny w górę. Zamówili za dużo szczepionek i teraz nie wiedzą, jak z tego wybrnąć, bo chyba się dość mocno przeliczyli. Ale zobaczmy, co na to wszystko NIK, bo to jest tutaj najważniejsze, jak podaje Rzeczpospolita. Zwiększona śmiertelność obywateli nie tylko zakażonych koronawirusem, marnotrawione w dziesiątki milionów złotych, decyzje wyłączone spod kontroli. Tak, zdaniem NIK, wyglądała walka z pandemią koronawirusa. Wynika z raportu NIK, który opisuje Onet. Wkrótce opublikowany ma zostać raport NIK z trwającej 2,5 roku kontroli dotyczącej walki z pandemią w Polsce. Onet jako pierwszy dotarł do treści raportu. W Polsce potwierdzono około 6,5 miliona zakażeń koronawirusem SARS-CoV-2. 119 tysięcy zakażonych koronawirusem straciło funkcje życiowe. To, jak państwo przygotowało się do pandemii oraz w jaki sposób walczono z nią po dotarciu koronawirusa do Polski, badali kontrolerzy NIK z delegatur w Szczecinie i Katowicach. Raport NIK w walce z pandemią. Państwo nieprzygotowane, działania nieadekwatne, wnioski z kontroli są druzgocące dla premiera Mateusza Morawieckiego i nadzorowanych przez niego służb, podaje Onet. Zdaniem kontrolerów organy i instytucje państwa, podmioty lecznicze i służby nie były przygotowane do działania w przypadku wystąpienia niebezpiecznych i wysoce zakaźnych chorób, wskutek czego podczas pandemii podejmowały nieadekwatne działania. Kontrolerzy ustalili, że w kolejnych etapach epidemii podejmowane działania w niewystarczającym stopniu uwzględniały zmiany sytuacji epidemiologicznej. NIK zarzuca też ministrowi zdrowia, że ten nierzetelnie wykonywał funkcję koordynatora działań pozostałych organów państwa i instytucji. Kontrolerzy w raporcie liczącym 136 stron zarzucają władzom, że te narażały Polaków na niebezpieczeństwo utraty zdrowia i życia. Dotyczyło to również tych osób, które nie chorowały na COVID-19, ale cierpiały na inne schorzenia i mogły być poszkodowane wskutek złej organizacji opieki zdrowotnej w czasie pandemii. NIK zarzuca też władzom niegospodarność, między innymi przy zakupie koniecznego do ratowania sprzętu oraz przy organizacji i działaniu 33 szpitali tymczasowych. Szczególnym przypadkiem takiego nieprawidłowego wydatkowania środków publicznych były zakupy respiratorów od podmiotów nieposiadających doświadczenia w branży medycznej, dokonane w 2020 roku za pośrednictwem spółek z udziałem Skarbu Państwa lub bezpośrednio u prywatnego przedsiębiorcy przez ministra zdrowia na kwotę 44 702 400 zł i przez ministra szefa KPRM na kwotę 37 622 100 zł. Zakupiony w ten sposób sprzęt ze względu na braki skompletowania lub wady w niektórych przypadkach mógł zagrażać bezpieczeństwu pacjentów, wobec czego nie został przekazany do użytkowania. Czytamy w raporcie NIK. Nadmierna śmiertelność w czasie pandemii spowodowana m.in. ograniczeniem dostępu do świadczeń leczniczych. NIK ocenił też, że Polska nie była przygotowana na pandemię zarówno organizacyjnie, jak i pod względem posiadanych kadr, ponieważ w kraju było tylko około 1000 lekarzy specjalistów zajmujących się chorobami zakaźnymi. W latach 2018-2020 w kraju zmniejszyła się liczba oddziałów zakaźnych ze 110 do 104. Skutkiem kontroli NIK jest jak dotąd 8 zawiadomień złożonych przez Izbę do prokuratury. Ponadto, jak twierdzą kontrolerzy, władze nie wykorzystały okresu spadku liczby zakażeń koronawirusem między majem a wrześniem 2020 roku do opracowania zasad działania dla sektora ochrony zdrowia w czasie spodziewanej jesiennej fali epidemii. NIK w swoim raporcie podaje też, że tak zwana nadliczbowa czy też nadmierna śmiertelność w Polsce w okresie pandemii była spowodowana nie tylko zakażeniami koronawirusem, ale też skutkiem ograniczenia dostępu do świadczeń leczniczych dla pacjentów ze schorzeniami innymi niż COVID-19. Skutkiem kontroli NIK jest jak dotąd 8 zawiadomień złożonych przez Izbę do prokuratury, 3 w związku z zakupami respiratorów, 2 dotyczące niegospodarności przy wynajmie hali Jaskółka w Tarnowie, jedno przeciwko wojewodzie dolnośląskiemu Jarosławowi Obremskiemu I jedno w związku z niegospodarnością przy przygotowaniach do uruchomienia szpitala tymczasowego w Katowicach. I ja wam powiem, że Marian Banaś grabi sobie u pisowców. I taki raport może być teraz, przed wyborami, kulą u nogi rządzących. Tylko prawda jest taka, że nikt Mariana Banasia za bardzo nie słucha. Sprawa trafia do prokuratury, jednak kto rządzi prokuraturą i sądami jednocześnie? No Ziobro. A Ziobro za stanowisko będzie tańczył tak samo, jak mu Kaczyński zagra. I ja nie wiem, czy ten raport cokolwiek da. Bo niestety, ale nikt z PiSu panem Banasiem się nie przejmuje. On coś ważnego wygłasza, a wszyscy są u Mazurka na urodzinach. I zauważcie, że żadna partia opozycyjna oprócz Konfederacji nie zajmuje się tym tematem. Wszyscy ścigają się tym, ile ludziom dać, żeby ich kupić. Do tego pani z Lewicy ma zamiar dobić mężczyzn. Ogłosiła ostatnio, że to mężczyzna powinien udowodnić, że nie zgwałcił kobiety. Z całym szacunkiem dla ofiar. Ale wiemy, że niektórym po prostu zwyczajnie łatwo przychodzi oskarżanie. Mieliśmy taki przypadek, kiedy córka własną matkę oskarżyła o takie rzeczy i matka niewinnie przesiedziała 3 miesiące w areszcie za taki czyn. I takie oskarżanie samo w sobie niszczy wielu ludziom życie i karierę. Nawet jeśli do takiej sytuacji w ogóle nie doszło, a mężczyzna jest obwiniany niesłusznie. I wiecie, ja mam wrażenie, że nikt z tym raportem nic nie zrobi. A sam raport pójdzie w zapomnienie jak pieniądze wydane na wybory kopertowe. Żadne głowy się już nie posypią, bo ministra zdrowia już nie ma, więc rączki mają czyste. Teraz są ważniejsze albo w sumie głośniejsze problemy, które maskują te niewygodne, jak obietnice wyborcze, których pewnie i tak w połowie nawet nie spełnią. I nie wiem, co uważacie na temat tego raportu. Czy ktoś się w ogóle do niego odniesie? Bo ja mam wrażenie, że wpadnie on w taką nicość. Nie będzie o tym nikt trąbił, nie będzie na ten temat wypowiedzi polityków, a sprawa mimo wszystko trafi pod dywan. Ja się nadal dziwię tylko temu, że Marian Banaś nie boi się walczyć z naszym rządem. Dajcie znać, kochani, co myślicie o tym wszystkim w komentarzach. Czy raport NIK coś zmieni? Czy ktokolwiek poniesie odpowiedzialność za to, co zrobiono nam, Polakom? Jak zwykle czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!